Dzień dobry, bardzo serdecznie witam oglądających nas widzów bloga Sektora trzy zero. Dzisiaj mamy niezwykłych gości i niezwykłą organizację, o której będziemy mówić. Są ze mną Aneta Stańczyk-Bołżyk, menadżerka do spraw komunikacji, i Piotr Rojewski, specjalista do spraw mediów społecznościowych, a obydwoje oni pracują w Amnesty International Polska. I tutaj bardzo, tak, bardzo się cieszę, że dzisiaj z Wami porozmawiam o tym, jak Amnesty używa mediów społecznościowych.
Dzień dobry.
Ale zanim o tym, to muszę się Państwu do czegoś przyznać, że nie jestem taką zupełnie obiektywną dziennikarką dzisiaj <laughs> przeprowadzającą ten wywiad, ponieważ w mojej historii zawodowej pracowałam w Amnesty International. Przez cztery lata byłam rzeczniczką prasową właśnie polskiej sekcji. Natomiast było to w czasach, kiedy nie było mediów społecznościowych. Mieliśmy wtedy tylko stronę internetową, maila i Amnesty działała. Byli członkowie, były grupy, były pilne akcje, wszystko się działo, więc dla mnie z, z przyjemnością dzisiaj się dowiem, co te media społecznościowe tak naprawdę zmieniły w funkcjonowaniu organizacji. Ale zacznijmy może od tego, kto i ile osób u Was zajmuje się komunikacją, tak? I, i też jak ten zespół na co dzień pracuje. Aneto.
Dobrze, to ja zacznę. Rzeczywiście w naszym stowarzyszeniu jest oddzielny dział komunikacji, który zajmuje się szeroko pojętą komunikacją, nie tylko w mediach społecznościowych. Ja przewodniczę temu zespołowi. Oprócz mnie w zespole jest jeszcze oczywiście Piotr Rojewski, który jest właśnie tą osobą, którą na co dzień zajmuje się mediami społecznościowymi. społecznościowymi. Mamy oczywiście też osobę zajmującą się P R-em, jest to Asia Zawada. Jest jeszcze oczywiście specjalista do spraw digitalu i mediów społecznościowych, czyli Grzegorz Żukowski. Tutaj duża część też Grzegorza dotyczy i analityki, i samej strony internetowej, która też jest jakąś tam formą naszego, naszej komunikacji z, z odbiorcami i odbiorczyniami. Więc to jest zespół komunikacji, który liczy cztery osoby.
Czyli, czyli cztery, cztery osoby, cztery osoby, okej.
Tak, cztery osoby.
I, i, powiedz, I powiedz mi właśnie, jak wy się na co dzień komunikujecie też pomiędzy sobą, jeśli chodzi o właśnie to, co w tych mediach społecznościowych będzie pokazane. Czy macie jakieś narzędzia, jakiś kalendarz postów?
Tak, tak.
Jak to wygląda?
Zdecydowanie. No my w ogóle od kuchni e, używamy w ogóle wszystkich, e, e, znaczy może inaczej, większość takich popularnych, e, szeroko zasięgowych mediów społecznościowych, czyli oczywiście Facebook, Instagram, Twitter, w mniejszym stopniu trochę YouTube, dopiero go rozwijamy.
Od kuch- od kuchni.
I od tego roku musimy się pochwalić, weszliśmy w nowy kanał, który jest naszym takim wyjątkowym, a właściwie Piotra wyjątkowym projektem, czyli weszliśmy do LinkedIna i mieliśmy z tego, <clears throat> z tego tytułu dość takie ciekawe szkolenie z Grzegorzem Miecznikowskim. I, i wykorzystujemy te przede wszystkim media społecznościowe, a i na nich się, na nich się skupiamy. I to właśnie jak będziemy się komunikować z naszymi odbiorcami i odbiorczyniami, no to jest nasza właściwie codzienna praca. My jako dział komunikacji spotykamy się codziennie rano na Teamsach i rozmawiamy o, no nie tylko o planach do mediów społecznościowych, bo mamy też takie kampanie i projekty, które staramy się też komunikować trochę szerzej niż tylko w naszych mediach społecznościowych i na naszej stronie.
Mhm.
Natomiast tak, mamy, mamy kalendarz, który mamy szczegółowy, w którym rozpisujemy sobie, co w danym dniu będziemy publikować, na jakim medium społecznościowym. A do tego oczywiście mamy takie plany bardziej ogólne, czyli decydujemy, jakimi tematami, jakimi kampaniami będziemy się zajmować w poszczególnym, w poszczególnym miesiącu. Oczywiście to jest w porozumieniu z naszym działem programowym i z działem edukacji i aktywizmu. Natomiast wspomniałaś o fundraisingu. Fundraising to jest zupełnie oddzielny dział u nas, który, który też dodatkowo zajmuje się tą częścią właśnie pozyskiwania funduszy, także tutaj mamy pełny rozdział.
Mhm. Mhm. Okej, to, to podsumowując tak, Facebook macie.
Tak,
Ja sprawdzałam dzisiaj rano sto dwanaście tysięcy, tak?
tak,
Instagram dwadzieścia dziewięć tysięcy.
tak.
Twittera nie sprawdzałam, nie wiem ile macie.
Około trzynastu tysięcy.
trzynaście.
Około trzynastu. Na YouTubie ile macie jakichś subskrybujących, czy
Prawie dwa tysiące.
prawie dwa tysiące. Na LinkedInie widziałam, byłam siedemdziesiątą dziewiątą osobą dzisiaj, która polubiła, więc <laughs> widzę, że tam faktycznie zaczynacie.
Dziękujemy. <laughs>
Ja to trochę też odniosłam jeszcze do liczb Amnesty International globalnej, bo jak popatrzyłam, to oni na Facebooku mają dwa i cztery dziesiąte miliona, na Instagramie siedemset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, na LinkedInie dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy, więc, więc jakby widać, że, że organizacja, jakby no, Międzynarodowy Sekretariat czy globalna organizacja też, też mediami społecznościowymi się, się zajmuje. No właśnie, to teraz pytanie, do czego wy tych mediów tak naprawdę używacie, tak? Jakby co jest, jakie są tutaj wasze główne grupy docelowe, ale też no, po, po co, po co wam te media społecznościowe? Tak <laughs> jak mówię, kiedyś ich nie było i też, i też Amnesty działała <laughs> i też funkcjonowała.
Też funkcjonuje.
Więc co, co wy robicie za pomocą mediów społecznościowych?
To może ja w ogóle oddam za chwilę głos Piotrowi, bo on tym na, na co dzień się zajmuje, natomiast ja bym powiedziała trochę tak przewrotnie, że do wielu różnych rzeczy wykorzystujemy nasze media społecznościowe, natomiast tak ogólnie rzecz ujmując, to jest jeden z ważniejszych naszych takich miejsc, w których kontaktujemy się z naszymi odbiorcami i odbiorczyniami. Miejsce, w którym my też pokazujemy nasze reakcje na otaczającą rzeczywistość. To jest też miejsce, w, której, w którym my też w jakiś sposób chcemy zaangażować naszych, naszych odbiorców i odbiorczynie, między innymi na przykład pokazując i zachęcając do, do tego, żeby nas osoby oglądały, bo mamy, prowadziliśmy w zeszłym roku z okazji trzydziestolecia spotkania autorskie z naszymi autorami, którzy przygotowali dla nas opowiadania z okazji właśnie naszego jubileuszu, czy też na przykład projekt, który mieliśmy stacjonarnie, czyli Człowiek w kinie, przenieśliśmy do online'u i na Facebooku mieliśmy właśnie transmisję filmów w porozumieniu z, z Millennium Docs Against Gravity, czyli z festiwalem, więc tutaj formy jakby są różne, natomiast no, no, różne medium do różnych, różnych spraw, natomiast przede wszystkim no, to jest takie jedno z ważniejszych miejsc do komunikacji z, nas, z naszymi odbiorcami i odbiorczyniami.
Mhm. Okej. To Piotrze, powiedz mi właśnie, jak wygląda też to przygotowywanie kontentu i te decyzje, czy nie wiem, czy coś idzie w tym samym dniu i na Facebooka, i, i na Instagrama, czy, czy wy to jakoś rozdzielacie? Jak, jak w ogóle właśnie tym zarządzacie na co dzień?
No, przygotowywanie kontentu zaczyna się tak naprawdę w zespołach kampanii konkretnych, na których się spotykamy. To są jeszcze takie zespoły zupełnie odrębne od zespołu komunikacji. Tam nad tymi materiałami, tam się to wszystko zaczyna, tam te początkowe prace trwają. A później, tak jak Aneta powiedziała, my się spotykamy w, raz w tygodniu w zespole komunikacji i z różnych obszarów, z różnych tematów te wszystkie kwestie zbieramy i układamy w kalendarzu medialnym.
Mhm, mhm. A y, powiedz mi, czy właśnie są jakieś formaty, które widzicie, że nie wiem, są lepsze dla was, dla was, tych waszych odbiorców, odbiorczyń, czy nie wiem, czy filmiki się klikają lepiej <laughs> na przykład niż y, grafiki, tak? Y, czy jest tutaj jakaś różnica?
To zależy. Z filmikami na naszych kanałach bywa tak, że jeśli załapią, to są jednymi z najbardziej popularnych postów, aczkolwiek to musi być wyjątkowy filmik. <laughs> Większość filmików jednak osiąga takie zasięgi no, mniej satysfakcjonujące.
Mhm.
Najlepiej sprawdzają się grafiki statyczne, a najlepiej, najlepiej grafiki, na których jest ludzka twarz.
Mhm.
Tak, bo może się wydawać, że statystyki są takim ciekawym elementem, ale u nas akurat postać indywidualna, postać, w obronie której działamy, wtedy, wtedy te zasięgi faktycznie są, są największe.
Mhm. No to, mhm.
Ostatnio też staramy się mocniej, intensywnie wykorzystywać Insta Stories, które też osiągają od dwóch do trzech tysięcy wyświetleń, właśnie, właśnie z wykorzystaniem tych twarzy i jakichś ciekawych wizualnie materiałów.
Mhm. No to mam wrażenie się nie zmieniło, bo zawsze właśnie te indywidualne <laughs> osoby były, były takimi, no, no, czymś, co, z czego Amnesty była znana, tak, z poszczególnych więźniów sumienia czy, czy osób, których praw gdzieś tam broniła. No a właśnie, czy analizujecie statystyki i robicie to jakoś bardzo na bieżąco i na przykład pod wpływem tych statystyk coś zmieniacie w swojej komunikacji?
To zależy tak naprawdę, co masz na myśli mówiąc na bieżąco. Na pewno na bieżąco, czyli tak z dnia na dzień monitorujemy nasze kampanie reklamowe, bo zależy nam na tym, żeby koszt był jak najniższy, więc musimy pilnować, jaki ten koszt jest i dostosowywać reklamy, zmieniać, edytować, a ewentualnie w ostateczności wyłączać.
Mhm.
Natomiast taki zasięg organiczny też monitorujemy na różne sposoby. Można powiedzieć, że na bieżąco. Monitorujemy je przed rozpoczęciem kampanii, po zakończeniu kampanii i w trakcie, kiedy dzieje, kiedy widzimy, że coś nie działa i żeby zastanowić się, co, co należy poprawić, no to też wtedy sięgamy do tych statystyk, analiz, sprawdzamy, co dobrze nam poszło, z czego powinniśmy zrezygnować i wyciągamy wnioski. I tak to, tak, tak wygląda ta bieżąca praca.
Mhm. A, a jak wygląda właśnie ta proporcja pomiędzy no, mediami płatnymi a organicznymi? Czy, czy to jest tak, że w każdym kanale wy, no, te zasięgi to jednak głównie wam robią media płatne w tej chwili?
No tak, to jeszcze co do analizy, co do statystyk, warto dodać, że no media społecznościowe, no kiedy analizujemy kampanię, no, patrzymy na różne źródła tych statystyk.
Mhm.
Jakby media społecznościowe to nie jest to jedyne źródło, patrzymy jeszcze na Google Analytics, na wejścia na stronę, na jakieś wejścia, wyszukiwania organiczne i dopiero patrząc na to widzimy, co nam daje, skąd są nasi, nasi odbiorcy. I faktycznie media płatne to jest bardzo dużo. Nie jestem w stanie teraz powiedzieć procentowo, jak to się rozkłada, ale jest to faktycznie no, duża, duży, duży procent, duży odsetek tych osób to pochodzi właśnie z, z media, z reklam płatnych.
Mhm. Mhm.
Tak.
Mhm. A czy w tej chwili współpracujecie jeszcze z jakimiś zewnętrznymi agencjami czy osobami, czy jakby wszystko już robicie we własnym zakresie wewnątrz?
Właściwie wszystko robimy we własnym zakresie. Jeśli mówimy o współpracy, no to mamy wsparcie z A I S u, ale to nie jest zewnętrzna żadna jednostka, tylko to są, to są nasi ludzie.
Mhm.
<laughs>
Mhm, mhm.
Tak, ale no radzimy, może jakieś szkolenia, tak jak Aneta powiedziała o, o szkoleniu z LinkedIna z Grzegorzem Miecznikowskim, bardzo cenna wiedza i cenne doświadczenie. Tak, ale po, poza tym radzimy sobie we własnym gronie raczej.
Mhm. Czyli, czyli wszystkie na przykład też grafiki, filmiki robicie sami, tak? Jak to?
To jest tak, to jest też we współpracy z A I S-em.
Mhm.
Bardzo często materiały przychodzą z A I S-u, czyli Międzynarodowego Sekretariatu. Tak jest w przypadku chociażby maratonu pisania listów, a my wtedy dostosowujemy tylko te materiały na język polski, czy też na jakąś naszą polską tutaj lokalną specyfikę.
Mhm.
Ale to też działa w drugą stronę. Często A I S wykorzystuje nasze materiały, czy to grafiki.
Mm.
Mieliśmy taki przypadek pana z Białorusi, Wiaczesława Rachaszczuka, którego mieliśmy tylko zdjęcie, a chcieliśmy zrobić pilną akcję w jego sprawie.
Mm.
I, i, i to, to zdjęcie no tak obrobiliśmy, że później A I S chciał je wykorzystywać, bo się zastanawiał, jak to w ogóle jest możliwe, że z takiego nudnego paszportowego zdjęcia można coś wyciągnąć.
Mm. Mhm.
Też Grzegorz Żukowski, który u nas jest w dziale podczas strajków kobiet jesienią, robił absolutnie świetne zdjęcia, które później były wykorzystywane nie tylko przez A I S, ale i przez agencje, tak,
Inne sekcje.
Mhm.
agencje prasowe międzynarodowe, więc to działa w dwie strony. I albo my czerpiemy z A I S-u, albo A I S od nas, ale tak, no też tworzymy własne grafiki, tak, w zależności
Mhm.
Ja,
od tematu.
ja bym chciała tutaj dodać, że tą osobą, która tworzy świetne grafiki, jest właśnie Piotr.
<laughs>
To jest też część jego pracy i tą grafikę, którą przygotował Piotr do pilnej akcji dotyczącej pana Wiaczesława, to właśnie Piotr przygotował i rzeczywiście było tak, że sekcje z innych krajów, po prostu no, sekretariat międzynarodowy i inne sekcje by, byli zachwyceni, że właściwie z takiego profilowego zdjęcia do, do paszportu czy do dowodu osobistego Piotr zrobił fantastyczną grafikę i, i naprawdę y, mogliśmy to dobrze wykorzystywać w naszych mediach społecznościowych i też inne sekcje, no bo jedno profilowe zdjęcie, no to naprawdę jest trudno, tak, więc no Piotr tutaj wykonał fantastyczną pracę.
Mhm. Mhm. Tak.
Ja tylko dodam jeszcze do tego, co Piotr powiedział, że czasami w niektórych kampaniach decydujemy się na przykład na wsparcie mm, zewnętrznych grafików czy graficzek, a właściwie bym powiedziała takich młodych talentów też, rysowników i, i rysowniczek, więc tutaj też w zeszłym roku przy kampanii Moc nie Przemoc, czyli o przemocy w izolacji w, w sytuacji pandemii.
Mhm.
Też tutaj robiliśmy rozeznanie i zrobiliśmy konkurs i zgłosiło nam się parę ciekawych osób. Także te, takie też wykorzystujemy, choć rzadziej. Natomiast rzeczywiście duża część kontentu, która jest tworzona graficznie, no to tutaj Piotr naprawdę jest bardzo ceniony i, i bardzo się jego grafiki podobają, także
Mhm. I są klik-, klikane, i są klikane.
tak, tak.
Okej, a właśnie, a ja-, jak pandemia? Czy, czy macie jakieś obserwacje właśnie, jak pandemia jakoś zmieniła, nie wiem, waszych członków, członkinie, czy, czy jakichś aktywistów, czy, czy więcej ludzi się zapisuje, więcej ludzi wysyła pilne akcje, czy, czy, czy nie widać w ogóle tego wzrostu na przykład?
To może ja powiem o tym, że ciężko nam jest odpowiedzieć, czy to jest wprost efekt pandemii, ale rzeczywiście zeszły rok pod kątem jakby zaangażowania osób był naprawdę bardzo dobry. My uruchomiliśmy w zeszłym roku nasz nowy projekt Alert, czyli sieć Alert, czyli do pilnych akcji, które mamy co miesiąc. Zachęcamy osoby, żeby zapisały się i były stale w tej grupie, żeby jak tylko pojawi się akcja, pilna akcja w obronie jakiejś osoby, to żeby natychmiast uaktywnić tą naszą sieć i tych osób się w ciągu zeszłego roku naprawdę sporo zapisało, więc możemy to odczytywać też jako sukces, chociaż z drugiej strony na przykład obserwując nasz taki flagowy projekt Maraton Pisania Listów, gdzie jakby istotą jest podejmowanie akcji, pisanie listów, ale też z drugiej strony podpisywanie petycji, no tutaj widzieliśmy trochę mniejsze zaangażowanie, to znaczy ludzie ze względu na to, że nie mogli się spotykać, że nie mogli razem jakby tworzyć taką społeczność, która pisze listy odręcznie, no tych akcji było mniej, no ale tak jak mówię, z drugiej strony wynikało to też z tego, że list napisać mailem można jeden, natomiast odręcznie można ich napisać kilka, więc ta pandemia spowodowała, że tych akcji było trochę mniej podjętych, natomiast nadal jednak to było prawie dwieście tysięcy, więc i tak dużo, nie możemy tutaj narzekać.
Mhm. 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 Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast rzeczywiście to, że jest pandemia, jesteśmy zamknięci, no to trochę spowodowało, że na przykład te, te spotkania e, dotyczące maratonu i te maratony, które się odbywały i w szkołach, i w kawiarniach, i w bibliotekach, w różnych miejscach, no one się po prostu fizycznie nie odbyły, e, więc to spowodowało trochę mniejszą aktywność.
Tak.
Natomiast jeśli chodzi o aktywistów naszych i nasze grupy też lokalne, no to, to mamy też takie sytuacje, że nowe nam się zawiązują, jedna nam się zamknęła, nowe nam się zawiązują, więc to jest tak, że, że ta pandemia na ten aktywizm chyba jednak wpływu nie ma i mamy też nadal sukces w kontekście podpisywania petycji, które cały czas przecież tworzymy, więc
Mhm. Mhm.
Więc nie widzimy takiej zależności na minus, raczej na plus.
Okej. Mhm. Okej. A jeszcze chciałam zapytać jeden procent, kampania jednoprocentowa, czy social media właśnie tu jakoś też wykorzystujecie? Tak, bo ja tutaj dostałam ostatnio przesyłkę jednoprocentową, ale taką właśnie papierową, więc pytanie, czy, czy właśnie media społecznościowe też do kampanii jednoprocentowych używacie?
Właśnie a propos grafik, czyli wcześniejszego pytania, grafika do kampanii jednego procenta była przygotowana przez zewnętrzną osobę, przez graficzkę.
Mhm.
Ale tak, te, to co pokazałaś, mamy ustawione w naszych profilach, w naszych tłach, cover photo, na wszystkich mediach społecznościowych. Było też kilka postów, ale no w tym przypadku nie chcieliśmy takiego spamu też robić i, i faktycznie tych postów nie, nie było tak jak w przypadku jakichś kampanii kryzysowych, czy, czy alertowych, czy innych naszych, które prowadzimy.
Mhm.
Ale no tak, pojawiało się, przebijał się ten temat w mediach społecznościowych również.
Mhm. Okej, to na koniec jeszcze, co byście radzili? Co byście radzili organizacjom, które no nie mają jeszcze tylu tysięcy followersów i fanów i tak naprawdę dopiero zaczynają gdzieś tam używanie mediów społecznościowych po to, żeby właśnie swoją misję lepiej promować i realizować? No to z waszej perspektywy już też no, kilkunastu lat, kiedy, kiedy Amnesty te, tymi narzędziami się posługuje, co możecie poradzić takim organizacjom?
To jest dobre pytanie. <laughs>
<laughs> Same dobre pytania mamy dzisiaj, więc...
Bo faktycznie te sto dwanaście tysięcy to nie pojawiło się w ciągu miesiąca czy dwóch, ale to jest efekt długotrwałej pracy. Zauważamy takie skoki naszych przyrostów w tych kanałach, jak w październiku po decyzji Trybunału Konstytucyjnego faktycznie nasz Instagram podwoił, czy nawet potroił, bo, bo było tego, było tych osób mniej.
Hmm.
Więc myślę, że wrażliwość na to, co się dzieje dookoła, jakaś czujność, um, obserwowanie rzeczywistości, no bo też z naszego doświadczenia wynika, że reakcyjne posty lepiej sobie radzą w mediach społecznościowych, czyli nie takie tworzenie kampanii od zera jest bardzo trudne, no bo musimy przekonać osoby do tego, żeby się zaangażowały w temat, a kiedy reagujemy, o sprawie jest głośno i, i trafimy w ten punkt, że, że coś się dzieje i, i my o tym też piszemy, albo nawet czasami pierwsi o czymś piszemy, bo jak w przypadku rozprawy w Płocku, kiedy trzy aktywistki były oskarżone o upowszechnienie wizerunku tęczowej Matki Boskiej
Mhm.
To byliśmy na sali i, i na bieżąco na Twitterze czy na Instagramie informowaliśmy o tych wydarzeniach.
Mhm.
Czyli a też w ogóle bliskość tematu, którym się zajmujemy, ma znaczenie. Nawiązywanie interakcji z użytkownikami, bo też media społecznościowe są taką platformą, w której ten dystans jest bardzo skrócony i, i, te, i ta komunikacja jest wypłaszczona, to znaczy, że nie tylko my mówimy, ale i nasi użytkownicy, odbiorcy też, też mówią i warto się temu przysłuchiwać, warto, warto reagować.
Ale a czy, czy czasem też nie są to, mhm, czy czasem nie są to też hejterzy? Co robicie z hejterami?
To są czasami hejterzy.
Wyrzucacie od razu? Banujecie?
Są. Nie, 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 nie. Nie, nie banujemy i wyrzucamy, aczkolwiek mamy pewne zasady przyjęte i jeżeli ktoś absolutnie narusza te zasady, używa no, brzydkich słów, obraża kogoś, nawołuje do nienawiści, no to wtedy tak, to wtedy reagujemy absolutnie. Natomiast absolutnie nie jest tak, że jeżeli ktoś się z nami nie zgadza, to, to my go jakby chowamy czy, czy, czy usuwamy, absolutnie nie.
Mhm.
Podejmujemy rozmowy. Czasami rzeczywiście niektóre z tematów są bardziej gorące i dużo więcej tych dyskusji jest też pomiędzy uczestnikami. Dużo pojawia się też osób, które, które występują też jakby w naszym imieniu i to jest super i tłumaczą ludzie i rozmawiają merytorycznie. Czasami te rozmowy nie są merytoryczne, ale tak zdecydowanie staramy się, staramy się tak nawiązywać rozmowę z, z, z osobami, które rzeczywiście są na naszych profilach.
Mhm.
Ja dodam tylko to, co powiedział Piotr, że rzeczywiście bardzo ważne jest bycie przy tych tematach, które są bliskie. Ja tylko powiem taki przykład o naszej kampanii Solidarni z Białorusią, gdzie,
Mhm.
gdzie właściwie celem naszej kampanii było zachęcenie Polaków do tego, żeby byli solidarni i wsparli i powiedzieli jakieś słowa do naszych sąsiadów, żeby ich wesprzeć w tych działaniach. No i tutaj mieliśmy absolutnie znakomity wynik, bo ponad tysiąc wiadomości osoby zostawiły nam w formularzu z, z takimi naprawdę ciepłymi słowami, wspierającymi, takimi, że jesteśmy z nimi.
Hmm.
I, i, i to naprawdę było dla nas ogromnym zaskoczeniem i myślimy, że jest to też między innymi z racji tej, że, że jednak ta Białoruś jest nam bliska i też obserwujemy ich jako no, sąsiadów, którzy mierzą się z tym, z czym my się kiedyś mierzyliśmy, więc myślę, że to, że to jest kluczowe takie.
Tak, ja myślę, że, że ta Białoruś zawsze była takim tematem bardzo dla Polaków no, wrażliwym i też przypominam, że przecież w dwa tysiące piątym roku taka słynna była kampania Wolność Słowa na Białorusi, gdzie ukazały się właśnie ocenzurowane pierwsze strony Gazety Wyborczej, czy Rzeczpospolitej, czy też R M F czy inne media cenzurowały i pokazywały, jak wygląda wolność słowa na Białorusi.
Tak.
Za to zresztą Amnesty dostała Grand Prix E F I w takim konkursie na, na najbardziej skuteczny, prawda, projekt reklam, więc, więc myślę, że ta tematyka białoruska na pewno tutaj zawsze była ważna, tak, i pewnie będzie, będzie dla nas ważna.
Tak. Reklam. Mhm. Tak, tak.
Okej, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za <clears throat> trochę informacji o tym, jak to się robi w Amnesty. Zachęcam wszystkich oczywiście do śledzenia tego, co robi Amnesty w mediach społecznościowych, ale też do oczywiście podpisywania petycji, wysyłania pilnych akcji, włączania się w różnego rodzaju kampanie. Dzisiaj moimi gośćmi byli Aneta Stańczyk-Bołżyk i Piotr Rojewski z Amnesty International Polska. Ja nazywam się Mirella Panyk-Owsiańska i w imieniu bloga Sektor trzy zero bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękujemy.
Dziękujemy.